Witam Was na kanale Violetta Pugh oraz na kolejnej lekcji, która pomoże Wam poszerzyć Wasze słownictwo. Dziś popatrzymy na 17 zaawansowanych przymiotników, przy pomocy których będziecie mogli opisać osobowość czy charakter innych osób. Zaawansowane przymiotniki charakteryzują się tym, że są znacznie bardziej szczegółowe, więc Wasz opis będzie dokładniejszy, bardziej precyzyjny, no i oczywiście ciekawszy. Więc od teraz koniec z nadużywaniem słówek takich jak good, bad, nice czy lovely. Ale zanim do nich przejdziemy, to najpierw przypomnimy sobie, co to są i do czego służą przymiotniki. Wszystkie te informacje zebrałam razem i stworzyłam dokument PDF, który za darmo możecie sobie pobrać i wydrukować. Link do niego znajdziecie w opisie. Zapraszam. A gdybyście chcieli skutecznie przyspieszyć swoją naukę języka angielskiego, to mam dla Was wspaniałą wiadomość, ponieważ dziś możecie dołączyć do wszystkich moich kursów, korzystając z ogromnej zniżki, aż minus 30% na Black Friday. Jest to wspaniała oferta, która nie będzie trwała tylko jeden dzień, ale prawie 2 tygodnie. Wykorzystując ten oto kod zniżkowy, możecie nauczyć się 5 angielskich czasów gramatycznych, które stanowią aż 90% języka angielskiego i zaoszczędzić aż 173 zł. Jeśli poważnie myślicie o języku angielskim, to te 5 czasów musicie znać. Badania lingwistyczne pokazują, że ich opanowanie gwarantuje swobodną komunikację w języku angielskim. A gdy nie radzicie sobie z użyciem czasów Present Perfect lub Present Perfect Continuous, to ze zniżką aż minus 30% możecie zaoszczędzić 86 lub 35 zł, w zależności czy wybierzecie poziom rozszerzony czy podstawowy. Więc nie ma na co czekać, kliknij na link w opisie, użyj tego kodu promocyjnego i do zobaczenia na kursie. To przechodzimy do naszych przymiotników, a po angielsku są to adjectives. Przymiotnik to słowo opisujące rzeczownik, czyli jakąś rzecz, osobę albo koncept. Na przykład a big car, duży samochód. Słówko big, duży, to właśnie przykład przymiotnika, który mówi nam, jaki jest ten samochód. On go opisuje i jest on duży. W języku polskim przymiotniki zmieniają końcówki. I naliczyłam, że słowo duży w języku polskim możemy odmienić różnych sposobów.
Na 11
Duży, dużego, dużemu, dużym, duża i tak dalej. Dobra wiadomość jest taka, że w języku angielskim przymiotniki mają zawsze taką samą formę i big jest zawsze big. Popatrzmy. This big car must be his. Ten duży samochód z pewnością należy do niego. I can't drive such a big car. Nie umiem jeździć takim dużym samochodem.
Look at those big cars. Popatrz na te duże samochody. Jak widzicie, w zdaniach angielskich przymiotnik big wygląda tak samo, a w zdaniach polskich zmienia swoją postać. Jak już z pewnością zauważyliście, przymiotniki w języku angielskim stawiamy przed rzeczownikiem. A tall man, wysoki mężczyzna. A beautiful girl, piękna dziewczyna. A cute puppy, uroczy szczeniaczek. Przymiotniki mogą również pojawić się po czasowniku być, to be, oraz po takich czasownikach jak na przykład look, smell, sound, feel czy taste, czyli takich, które wyrażają nasze odczucia. Popatrzmy na kilka przykładów. Jack is short, Jack jest niski. You look sad, wyglądasz na smutną. This smells delicious, to przepysznie pachnie. I feel horrible, czuję się okropnie. Jak już wspomniałam na początku tego odcinka, przymiotniki będą nam potrzebne, aby opisać nie tylko przedmioty, ale też ludzi i ich osobowość. Cechy charakteru mogą być zarówno pozytywne, jak i negatywne. I właśnie na takie dwie grupy dziś je sobie podzielimy. Ale zanim zaczniemy, pozwólcie, że sprawdzimy jedną rzecz. Jak po angielsku zapytamy o czyjąś osobowość? Jak zapytamy, jaka jest Hannah? Uważajcie przy tym pytaniu, ponieważ wiele osób ma z nim problem i pyta, how is Hannah? Lecz to nie jest pytanie o to, jaka jest Hannah, tylko o to, jak Hannah się czuje. Aby zapytać, jaka jest Hannah, powiemy, what is Hannah like? No dobrze, to przechodzimy do naszych przymiotników i zaczniemy od cech pozytywnych. A taką z pewnością jest bycie pewnym siebie, czyli self-confident. Słowo confident nam Polakom troszkę źle się kojarzy, lecz w języku angielskim ma ono bardzo pozytywne znaczenie. Popatrzmy na przykład zdania. At school he was popular and self-confident, and we weren't surprised at his later success. W szkole on był lubiany i pewny siebie, więc nie byliśmy zaskoczeni jego późniejszym sukcesem. Chciałabym jeszcze zwrócić Waszą uwagę na przymiotnik popular, który pojawił się w tym przykładzie. Na język polski możemy go przetłumaczyć jako popularny, lecz ma on jeszcze jedno znaczenie. Lubiany. Jeśli ktoś jest popularny, ponieważ posiada pozytywne cechy, to po angielsku powiemy, że jest popular, czyli lubiany. Kolejny przymiotnik to ambitious, czyli ambitny, podobnie jak po polsku. Zamieściłam go na liście pozytywnych cech, ale tutaj, tak jak i w języku polskim, ambitny w niektórych kontekstach może być też cechą negatywną. I oto jak możemy użyć go w zdaniu. John's very ambitious, but I doubt he'll ever make it to the top.
John jest bardzo ambitny, ale wątpię, że kiedykolwiek osiągnie sukces. Następnie mamy przymiotnik bright, który oznacza bystry. I jest to świetny synonim często nadużywanego intelligent. I oto zdanie. Bright children can learn to read even at the age of 3. Bystre dzieci mogą nauczyć się czytać nawet w wieku 3 lat. Bystre osoby często zadają dużo pytań i tutaj nasuwa nam się kolejna cecha. Jeżeli ktoś zadaje mnóstwo pytań, to znaczy, że jest dociekliwy, a po angielsku jest to inquisitive. Inquisitive. I tutaj podobnie jak z ambitious, to pozytywna cecha, która jednak może być uważana za negatywną, jeżeli z tą ciekawością zaczniemy przesadzać. I oto przykład zdania. He is such an inquisitive little boy. To bardzo dociekliwy, mały chłopiec. Nasz piąty przymiotnik to rozważny, a po angielsku jest to sensible. Sensible. I możemy powiedzieć: James was sensible and everyone knew he could be relied on. James był rozważny i każdy wiedział, że można na nim polegać. A jak możemy powiedzieć, że ktoś jest na co dzień wyluzowaną osobą, taką, która się niczym nie przejmuje, nie martwi, a już na pewno się niczym nie denerwuje? I jest to laid back. Laid back. I oto jak możemy tego słowa użyć w zdaniu. I've never seen him worried or anxious in any way. He is so laid back. Nigdy nie widziałam go zmartwionego lub zaniepokojonego. Jest taki wyluzowany. Z drugiej strony, chyba wszyscy znamy osoby, które poważnie podchodzą do życia oraz do swoich obowiązków i wykonują je sumiennie. Po angielsku powiemy, że są conscientious. Conscientious. Popatrzmy na zdanie. He was a conscientious worker and I'll miss him very much. On był sumiennym pracownikiem i będzie mi go bardzo brakować. A teraz przejdźmy do tych negatywnych cech charakteru i na pewno każdy z nas zna choć jedną osobę, która jest niestety kłótliwa. Być może kojarzycie słowo quarrel, czyli kłótnia. I jest to rzeczownik, a przymiotnik kłótliwy czy kłótliwa to będzie quarrelsome. Quarrelsome. Często chcemy ostrzec innych przed taką osobą i wtedy możemy powiedzieć: be careful what you say. He's very quarrelsome, so don't provoke him. Uważaj na to, co mówisz, on jest bardzo kłótliwy, więc go nie prowokuj. Kolejną cechą, którą możemy raczej zaliczyć do przywar niż do zalet, jest bycie humorzastym, czyli moody. A oto przykład użycia tego w zdaniu. Well, she's a teenager, so no wonder she tends to be moody. No cóż, jest nastolatką, więc nic dziwnego, że bywa humorzasta.
Ale całkowity brak emocji też nie jest dobry i osobę, która jest obojętna, możemy określić przymiotnikiem indifferent. Indifferent. I oto zdanie. You should vote. How can you be so indifferent to what is going on? Powinnaś zagłosować. Jak możesz być tak obojętna wobec tego, co się dzieje? A jakiego przymiotnika użylibyście zamiast unfriendly? I może to być na przykład aloof. Aloof, który oznacza, że ktoś jest nieprzyjazny, wyobcowany, a wręcz czasem nawet wyniosły. I oto zdanie. Julie seemed rather aloof when in fact she was just shy. Julie wydawała się trochę wyniosła, ale tak naprawdę była po prostu nieśmiała. Jeżeli w dodatku do bycia niemiłym ktoś jest wręcz wojowniczo nastawiony i agresywny, to określimy go słowem belligerent. Belligerent. I możemy powiedzieć: watch out, Jim's in a belligerent mood. Uważaj, Jim jest w wojowniczym nastroju. Czasem spotykamy się z osobami, które próbują wymusić coś na nas, nie licząc się zupełnie z naszym zdaniem. Są natrętne i nachalne, czyli pushy. Pushy. I oto przykład zdania. The salesman was a little too pushy and we felt uncomfortable. Sprzedawca był trochę za bardzo nachalny, natrętny i czuliśmy się niekomfortowo. Kolejnym ciekawym przymiotnikiem, również raczej o negatywnym zabarwieniu, jest clingy. Clingy. Opisuje on osobę, która jest niesamodzielna i nadmiernie polega na najbliższych. Taka przylepka. Najczęściej jest używany w odniesieniu do dziecka, które kurczowo trzyma się rodzica. O takim dziecku możemy powiedzieć na przykład: Archie is a very clingy child. Archie jest bardzo niesamodzielnym dzieckiem. Zwróćcie proszę uwagę na wymowę tego słowa. G w słowie clingy jest nieme. Jeszcze raz. Clingy, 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 clingy. I na koniec, jak opisać osobę, którą bardzo łatwo nabrać i oszukać, ponieważ jest łatwowierna. Możemy użyć tu słowa gullible. Gullible. Miracle cures sell well because people are gullible enough to buy them. Cudowne leki dobrze się sprzedają, ponieważ ludzie są wystarczająco łatwowierni, żeby je kupować. I to tyle na dziś. Przypominam o ogromnej zniżce, aż minus 30% na Black Friday. Zachęcam kliknąć na link w opisie i zapoznać się dokładnie z ofertą kursów. Proszę, nie czekajcie, ponieważ zniżka będzie trwała tylko do piątku 29 listopada do godziny 12 w nocy. A ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!